HockiKlocki.
Dziecko śpi. To jest ten moment, by coś zrobić. Nareszcie złożę zestaw mamut IKEA i może do tego którąś zabawkę. Oczywiście staram się być zaradną i to bardzo, więc postanowiłam wszystko poskładać sama to do kupy. I mam nadzieję, że się uda. Zaczynamy od, mam nadzieję, prostszego niż stolik, choć kto wie, <laughs> krzesełka mamut. Nożyczki się przydadzą.
To jakaś instrukcja obsługi jest tam?
<laughs> A czy mi jest potrzebna instrukcja obsługi? <laughs> Nie, no myślę, że IKEA się postarała i instrukcja obsługi jest, ale możemy najpierw spróbować bez, żeby sprawdzić, jak bardzo intuicyjne jest stawianie takiego krzesełka. Więc instrukcję odkładam, nie podglądam. Dobrze, dobieramy. Intuicyjnie. Nie. A, no bo tutaj jest taki rowek, a tutaj jest dziurka. Więc trzeba trafić.
Czyli końcówka żeńska i męska.
<laughs> Tak to się nazywa.
Tam są jakieś zatrzaski?
Mhm. Możemy pokazać. A, są. To jest męska czy żeńska, jak jest wgłębienie?
Trudno mi powiedzieć.
<laughs> No sam zacząłeś ten temat. A jak jest wybulwienie, to męska czy żeńska? <laughs> Ja bym powiedziała, że tu jest żeńska, a tu męska.
No, niektórzy stwierdzą pewnie, że jest odwrotnie.
I tutaj jeszcze ostatnie kliknęło. Swoją drogą, a gdybym chciała to znowu rozłożyć, czy prosto jest wyjąć? O!
Bardzo dobrze, czyli jest to trwałe połączenie.
O!
Oparcie.
Tak, i czy tutaj...
To tam się dobrze przyjrzyj, jak to wygląda, bo już nie zmienisz tego oparcia.
Tak, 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 tak. Bo muszę wiedzieć tak, czy w tą stronę, czy w tą stronę.
No ja myślę, że z drugiej strony jest y, taki szew, więc raczej nie powinien być od strony siedzącego.
Tak. Więc tu mamy takie, których nie ma z tej strony.
Patrząc na ten szew, tak stwierdziłam, przez to, że, przez to, że nawet tutaj te takie końcówki, tutaj takie, takie wybulwienia, nie mają odwzorowania z tej strony ani z tej.
Że to jest lewa strona. Które pokaż? Mhm. No. Mhm.
Więc estetycznie rzecz biorąc, szew dajemy z tyłu i wkładamy.
Mhm.
Najwyżej się okaże, że się pomyliłam. O. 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 Jest dobrze. Przepraszam, muszę wstać, żeby docisnąć. Jest. <laughs>
Pierwsze krzesełko jest.
Nawet ja mogę siedzieć na nim.
No, i jak się siedzi?
No, chyba jednak to jest dla dziecka.
Miękko, ciepło i wygodnie?
<laughs> Rozumiem.
Dla dziecka. A fajnie się opiera? Jest to solidne? Czy może się złamać, wy, wygiąć, czy coś?
No szczerze mówiąc, bardzo się wygina.
Czyli sprężynuje. A to nie jest przewidziane na taką osobę dużą, dorosłą.
Prężynuje. Tak, ale jeżeli dziecko będzie tam siedziało, to myślę, że wytrzyma.
No pewnie, że wytrzyma.
Na tyle wytrzymałe to jest.
I dziecko wytrzyma, i krzesło.
<laughs> Skoro wytrzymało taki ciężar jak ja, to znaczy, że jest solidne, bo nie można powiedzieć, że nie. Ciekawa jestem, czy tak naprawdę to, jak złożyłam, to złożyłam dobrze, czy źle. Możemy sprawdzić teraz i zrobić to zgodnie z instrukcją.
To teraz proponuję użyć dokładnie instrukcji. Może jest tam coś napisane po polsku?
Myślę, że tak. Proszę bardzo. Oto cała instrukcja.
Całe dwie strony.
Hmm, nawet myślę, że więcej. Hmm.
I wszystko obrazkowo, tak? Żadnego tekstu.
Bardzo dobrze. Instrukcja uniwersalna na wszystkie kraje.
To przypuszczam, że i dzieci mogłyby to składać.
No i powiem Wam, że chyba w miarę dobrze zaczęłam, bo według instrukcji, no to trzeba zacząć od wpychania nóg do podstawy, do siedziska.
Starsze nieco. A, czyli te zaślepki na końcu?
No nie, nie mogę ich na końcu. Mogę spróbować dać na końcu, ale myślę, że to jest trudniejsze i wtedy i gorsze, bo nawet teraz jak wciskam, to mnie bardziej boli tutaj.
Ręce, no tak, bo to są kanty.
Tak.
No to miałaś rację.
Więc proponuję zaślepki w pierwszej kolejności zakładać. O. Dobrze. No to teraz zaślepki. To zaślepki teraz założę hurtowo. Wiecie co? Jeszcze kilka takich krzeseł i pewnie bym opracowała, jak to zrobić w minutę. Czy w minutkę jak pan Robótka.
Dajcie mi jeszcze kilka takich zestawów, a, a w moment opanuję. Ciach. No, jak na taśmie maszynowej. <laughs>
No, wprawę coraz większa. Może będziesz, wiesz, takie usługi wykonywać, składanie krzesełek mamutów z Ikei, tak.
Mamutów.
Musisz tam ogłoszenie zamieścić gdzieś.
<laughs> Gdzie mamy szew? Tu mamy szew. A zobaczmy do instrukcji. Bo tak, tą część już wykonaliśmy. Tą. Do tego też y, się posłużyłam, bo wcale nam młotka nie trzeba było. Ale w sumie nawet nie wiem, co oznacza ten obrazek. Hmm.
Który obrazek, nie wiesz, co oznacza?
A, żeby robić na dywanie, robimy na dywanie, bo nie na dywanie to może pęknąć.
A, proszę.
<laughs> Więc robimy na dywanie i nie pęka, bo jest amortyzacja. Młotek? No może jest potrzebny, ale niekoniecznie.
Niekoniecznie.
Chyba że taki gumowy. A tutaj, jeżeli sobie nie radzimy yy, z instrukcją obsługi, to znaczy, że możemy wykonać telefon do przyjaciela, czyli do IKEA.
No bo IKEA to prawdziwy przyjaciel. A przyjaciół poznaje się w biedzie.
E, tak, tą fazę też już mamy za sobą. O, jest młotek! Popatrz. Jest młotek i jest podkładka, ale nie dają takiej podkładki w zestawie. Ani młotka nie dają w zestawie, <laughs> więc musiałam się posłużyć siłą własnych mięśni i rąk. <laughs> Więc jest młotek, podkładka i trzeba stuknąć w każde. <laughs>
No okej.
Tak? W każdą nogę. <clears throat> No i teraz mamy kolejną rzecz. Tak, są tutaj zatrzaski te pokazane. Tutaj te, te, te.
Czekaj. Powiększeniu.
I faktycznie trzeba było zrobić tą stroną, którą myśmy zrobili, a czy którą ja zrobiłam. <laughs>
No. Ty robisz, ja pokazuję.
Wszystko pasuje, choć
No, podział ról musi być jakiś.
wcale bym nie chciała pomocy, dam sobie radę. A, więc tutaj pewnie też za chwilę młotek by się przydał, bo <laughs> wiadomo. Więc dobrze wkładaliśmy, choć myśmy się nie patrzyli na to, znaczy ja się nie patrzyłam na to, tylko, tylko na szew z tyłu.
No ja też się patrzę na wszystko. Widzisz? Bozia skarał.
<laughs> Dobrze, za to, że jestem taka samochwała.
To troszeczkę, yy, troszeczkę...
A? Jest! No po prostu, że mam tyle sił w rękach, co deseczka z młotkiem. Niesamowite. Teraz musi przejść oczywiście test, bo jakby mogło nie. O, trzyma się.
HockiKlocki.